Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Polska Daje Radę.
Jesteśmy w górach, jesteśmy w tej chwili między Bukowiną a miejscowością Brzegi.
Bardzo ładnie, świeże powietrze, za nami majestatyczne Tatry, dookoła nas ładna, ładna roślinność, bacówki.
Drzewa, natura, zieleń.
Zobaczymy sobie, jakie atrakcje ma do zaoferowania ta okolica.
We współpracy z serwisem dajemy radę kropka p l.
You were here, but this town is so boring without you.
To są właśnie góry.
Ta muzyka.
Ta okolica to jest Polana Głodówka i to jest restauracja Bigosówka.
Bigosówka to znane miejsce tutaj na kulinarnej mapie tej okolicy.
Tak, no też powiąza...
Przekonaliśmy się, że całkiem zasłużenie.
No, związane też oczywiście ze słynną Zofią Bigosową, która zresztą tutaj też mieszka.
My poznaliśmy córkę pani Zofii.
Że to jest po domowemu robione, nie? A nie.
No tak. Spróbowaliśmy barszczu, bardzo czosnkowego, mocnego, domowego, wyrazistego, ciekawego, na kościach. To były pstrągi.
Pstrągi tutaj można jeść w różnych formach, można zadzwonić wcześniej sobie zamówić takie wyjątkowe pstrągi. Myśmy jedli takie, które są zawsze, czyli po prostu smażone pstrągi, które można wziąć z różnymi sosami, czosnkowym, śmietanowym albo chrzanowym i to jest rewelacyjne, naprawdę.
Wszystkie dobre, trudno się zdecydować, który, który najlepszy tak naprawdę. Rydzę w śmietanie zjedliśmy z patelenki.
Jest tu w menu tylko kilka rzeczy, ale właśnie to jest dobre.
Ja najbardziej lubię takie restauracje w ogóle, gdzie jest wiadomo, na co się przychodzi w dane miejsce i wiadomo, że to jest dobre.
Tak.
I tutaj pstrągi z okolicznych hodowli.
Ja nie mam takiego wielkiego doświadczenia z pstrągami jak ty, ale to mi bardzo smakuje, ale ty mówisz jako znawca pstrągów.
No tam znawca, jem pstrąga regularnie.
No właśnie, że, że, że to jest najlepsze, jakiego jadłeś.
Ale przeważnie w Krakowie. Tak, jest to zdecydowanie najlepszy pstrąg, jakiego jadłem. Jest świeżutki, soczysty.
Właśnie oglądamy, jak dojone są owce, których mleko zostanie wykorzystane do produkcji oscypków w miejscu, do którego właśnie wybieramy się teraz.
Words locked in mouth, they come up, they fall flat.
A ile to panom zajmuje, żeby te wszystkie owce wydoić?
A godzinę podoimy ich.
Godzinę.
Na co idzie to mleko głównie?
No do oscypków.
A te co tak przechodzą i ich nie doicie, to nie chcą, czy...
Takie są, że nie dała.
A.
And it goes like this.
And you tell me all these things that work for you,
Fajne futro?
Tak. Dobre, dobry, dobre, dobra... <laughs> Nie wiem, jak powiedzieć nawet.
Dobre włosie.
Dobre włosie.
but you still don't dare to talk it through.
Co robisz?
Głaszczę psa.
Mamy do czynienia z prawdziwym psem pasterskim. I to jakoś trenowane są takie psy?
W zasadzie jak one są wychowywane, jak są małe, to powinny w ogóle nie mieć styczności z człowiekiem.
Mhm. Mm.
Powinny szczekać, jak idą ludzie czy tam turyści, nie powinny w ogóle dopuszczać.
A, o to chodzi.
Tym razem jesteśmy u Jancoka. E, tutaj można spotkać jedyną e, kobietę bacę w Polsce. Jak to się stało, że pani taki, taki tytuł nosi?
No jak to się stało? No trzeba było pierwsze się uczyć, szkolić, zdać egzaminy i potem tak się stało, no nie?
I co tam na przykład jest na takim egzaminie na bace?
Dojenie łowiec, strzyżenie, obcinanie racic, a potem druga część była taka, że zaś produkcja oscypka, no nie?
Aha.
Mhm.
Albo oscypka zrobić, albo nabić, albo wykończyć go.
A czemu więcej kobiet nie ma? Nie, nie, nie garną się do tego panie?
Znaczy, nie wiem, no u nas bardziej kobiety to się zajmują tam gospodarstwem, no nie?
Aha.
I, i tym, no nie mało, która tak jest, żeby, żeby siedziała na bacówce na przykład tak jak ja, no nie? To jest surówka, a tam na spodzie jest bunt. Taki widzicie, o, taki serek, taką ma soserę, no nie?
Mhm.
I to jest baza i do bunca takiego, co się robi go w takiej szmatce, albo baza do oscypka.
To jest taki rodzinny interes. Wszyscy państwo...
No to się nie da, tak w pojedynkę się nie da, bo to po prostu jedno drugie, no jeden drugiemu musimy pomóc, bo tak jak na przykład mnie nie ma w domu i ja tu jestem cały dzień, no to moje dziewczyny się zajmują domem.
No, no, no. No. Aha.
No ja mogę wziąć.
No to weź. No.
Dziękuję.
No i tu właśnie mamy... To jest podobno redykołka, czyli taki mały oscypek po prostu. Ja teraz spróbuję. O, jest bardzo dobry.
Mm.
Prawda?
Mhm.
I to jest do picia.
Mhm.
To jest właśnie tako nowe, tu godocie maślanka, my to nazywamy zyntyca.
Pani nam mówi, że to jest góralska Viagra, tak.
Góralska wiagra. <laughs> Tak, bo jak powiesz gościowi ze zyntyca, to oni nie wiedzą, co to jest. No, jak powiesz, że góralska wiagra, to każdy pije chętnie.
<laughs>
<laughs> To już wiedzą, co to jest i gadałem, że tańsza niż pigułka.
I no trzeba ją potem przepukać, czymś tak, takim jak spirytusem, przelo trzeba to tak, potem no to wtedy łotkarzy, łotkarzy się to. Ej, jak sezon, ej, no z kim to ma, nie no słowo.
U Jancoka to jest bacówka, to jest też pensjonat kawałek dalej. U Jancoka, dlaczego u Jancoka, tak?
Ujan, aha, to jest, kochanie, od y, przydomku mojego męża. Bo my mamy nazwisko Rzepka, a Jancok to tam właśnie mój mąż pochodzi z Dużego Cichego i oni mieli taki przydomek w domu.
Aha. Aha. Aha.
Nazwali ze po prostu do Jancoka, no i my tak sobie nazwali swoją bacówkę, do Jancoka.
Aha. A.
To jest bardzo ciężka robota.
Czyli ta kulka, co pani ma, to już jest taki na oscypek, tak?
Tak? To już jest na ten właśnie, na tą gołkę, bo na oscypek to trzeba robić taką troszeczkę większą, no nie?
Aha, okej.
Ja teraz jeszcze skosztuję buncu. Bunc to jest taki bardziej podstawowy serek biały na bazie mieszanki sera owczego i sera krowiego. Ja w sumie często kupuję bunc w sklepie, ale no jednak taki prosto z bacówki trochę lepszy, umówmy się. A, tak wygląda w środku foremka.
Coś zrobiłaś?
Oscypka. Poważna atrakcja i kupując ser i pijąc tak zwaną góralską wiagrę można stanąć sobie tutaj i popatrzeć wprost na Giewont.
Five minutes ago we were close friends. We were talking about chicks and fast cars. Now there is a thick wall between.
Zapytaj beczkę w ogóle w basenie. Jesteśmy w termie w Bukowinie. Największy taki kompleks z wodami termalnymi w Polsce. Szereg atrakcji, wiele basenów, zjeżdżalnie.
No najważniejsze w tym wszystkim są gorące źródła, to znaczy, że to, że tu mamy ciepłą wodę, która jest naturalnie ciepła, jest takiej temperatury. Kąpiel w wannie.
Atrakcją jest to, że kąpiemy się zaraz przy lesie.
We would be fighting
Na basenie woda nas masuje, pływa nas leczniczo swoimi pierwiastkami.
if there would be a
Hasło tego miejsca brzmi, że termy Bukowina to najgorętsze miejsce w Tatrach. Widzicie, jak wygląda, jak wam się podoba, możecie tutaj wbić.
Wpadliśmy do sauny oczywiście. To jest sauna góralska, dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza.
Sauna góralska od innych saun, saun różni się wystrojem.
Saun. Wystrojem.
Przy saunach jest również basenik z strasznie zimną wodą, co podobno bardzo dobrze wpływa na krążenie.
But you look at me like
Kurczę, trzeba więcej może ruchu w życiu zażywać, bo tam to wszystko mnie tak wymasowało i, i, i przydało mi się to przy moim siedzącym trybie życia, to wiesz.
separation between you and me, between you and me.
Bardzo przyjemny naprawdę dzień w okolicy tutaj Bukowiny.
Bukowiny Tatrzańskiej. Zjedliśmy pyszne pstrągi, widzieliśmy, jak się robi dobre sery z owczego mleka, widzieliśmy same, skąd się bierze owcze mleka, mleko, no i jeszcze się wykąpaliśmy do tego wszystkiego, więc moc atrakcji.
Skąd się bierze owcze mleko? Więc pamiętajcie, jak będziecie kupować oscypka, można się czasem zastanowić, czy ona by na pewno jest z owczego mleka, a nie tylko z krowiego.
Mam nadzieję, że we wszystkich termach jest naprawdę zdrowa woda.
No to jak zastanawiacie się, jak sobie spędzić miły dzień na południu Polski, taka jest nasza propozycja.
I to jest taka trasa spokojnie do zrealizowania w jeden dzień. Akurat wszystkie te atrakcje są bardzo blisko siebie.
Fajna opcja. A od Krakowa jesteśmy półtorej, dwie godziny drogi, a jest to naprawdę inny świat, o którym czasem się zapomina, jak się siedzi w mieście, że coś takiego jest, że istnieje i, to, i, i, i jest w ogóle tak blisko.
Tak jak my.
No super naprawdę. Także to był kolejny odcinek Polska Daje Radę. Zapraszamy też na stronę dajemy radę kropka p l, gdzie można znaleźć namiary na wszystkie miejsca, które odwiedziliśmy i trochę więcej informacji na temat tej naszej krótkiej wycieczki.
Dzięki, do zobaczenia.
Na razie.